Dziś zapraszam na film, na którym opowiem o pile łańcuchowej akumulatorowej. To jest firma Kraft and Dell. Co zawiera taka walizka? Zawiera tak, dwa akumulatory, ładowarkę, okulary i zestaw klucz do odkręcania łańcucha, a i wkrętak. I jeszcze dodatkowo jest instrukcja. Już miałem ją wytegować, ale patrzę, że jest instrukcja po polsku. Także jest pokazane, co trzeba robić. Szybkie ładowanie to półtorej do trzech godzin, w zależności od użycia. Długość prowadnicy sześć cali, czyli piętnaście centymetrów około. Długość płyty prowadzącej sto dziewięćdziesiąt milimetrów, prędkość łańcucha siedem i pół metra na sekundę. Miejsce pracy powinno być czyste, uporządkowane, dobrze oświetlone, zanieczyszczone i inne ciemnia mogą być przyczyną wypadków. No i tutaj dalej po kolei pokazane bezpieczeństwo osobiste, serwisowanie, żeby nosić okulary, maskę, słuchawki. Tu jest instrukcja, jak wymieniać i naprężać łańcuch. No tutaj także jeszcze też jest, tu jest taka osłona z góry łańcucha. Tu jest pokazane, jak ostrzyć łańcuch. No na pewno pewnie się przyda. Jest też coś takiego, że jak podłączymy ładowarkę, to musi tu zapalić się czerwona dioda, jak włożymy do kontaktu. I dopiero jak zgaśnie ta czerwona, zapali się zielona, wtedy wyłączamy najpierw z kontaktu. Możemy odczekać, aż zgaśnie ta dioda, dopiero odłączamy i dopiero mamy naładowany akumulator. Dodatkowo to jest wszystko w walizce, także no poręczne. Zaraz zrobimy próbę cięcia. Przygotowałem sobie takich parę, jak to się mówi, patyczków. Jeszcze jest jaka ważna zasada, że jak robimy cośkolwiek przy pile, coś próbujemy naprawić, coś, to dobrze jest dla bezpieczeństwa wyjąć akumulator. Jeszcze ta piła ma tutaj tak zwany taki wyłącznik, także jak teraz w tej chwili jest zablokowane, nie włączymy. A tu z tej strony jest kłódka otwarta, czyli teraz mamy, możemy ją z niej korzystać.
No ja oczywiście sobie kupiłem, wiecie po co, bo będę w tym roku y, przycinał gałęzie. No i po drabinie ona jest bardzo poręczna i lekka. I można jedną ręką robić, a drugą trzymać się drabiny, no i wtedy bezpiecznie sobie podcinać gałęzie. No nie spodziewałem się, że będzie to tak dobre, jak, jak działa. Zaraz Wam pokażę. Widać czy nie widać mnie? Widać. Ktoś tam napisał w komentarzu, że przeciął dwadzieścia, jak to się mówi, kawałków takich, tylko nie wiadomo jakiej średnicy. Może ciął dziesięć czy piętnaście centymetrów. To nie jest piła do takich, jak to się mówi, robót. To jest jakaś piłę Stihl, co jest spalinową, nazywają, nazywają gałęziówką M S sto siedemdziesiąt. A co dopiero mówić taka, to jest tylko podciąć parę y, tych y, gałęzi i po, położyć, żeby sobie ostygła. I ja zawsze mam tą tendencję, bo mam nawet, y, jak to się mówi, pił, y, wkrętarkę robi i jak wiercę nią na przykład wiertłami trzynastką czy szesnastką, to wiadomo, chociaż to jest tam, to jest robi profesjonalna maszyna, ale ona się nagrzewa, także trzeba kontrolować. Jak się trochę nagrzeje wkrętarka, czy ta, nawet ta piła, to trzeba odłożyć, iść sobie zrobić kawkę, wypić kawkę, przyjść i spokojnie dalej pracować, jak ostygnie, a nie zachetać. To nie jest maszyna, jak to się mówi, do chetania, tylko do pomocy, żebyśmy nie musieli tam ręcznie ciąć dużo szybciej niż jakąś piłą czy czymś, na pewno tym przetniemy.
Także jest moje zdanie takie. A co wy napiszecie w komentarzach, to będzie drugie. Dziękuję.